Pamiętajcie też, że każda osoba, każdy ksiądz, każda osoba świecka, która jest takim wolnym atomem, elektronem funkcjonującym w tej całej rzeczywistości Kościoła, oderwanym, odklejonym od struktur w jakikolwiek sposób, i jest to jedna osoba ze swoją jakąś tam ideą fix, która pociąga za sobą resztę, jest bardzo niebezpieczna, jest tak naprawdę wilkiem w owczej skórze, bo Kościół ma swoją strukturę, nadal widzialną strukturę i musi być organizacja, do której wchodzimy, związana, uznająca Watykan, związana z Rzymem, uznająca papiestwo, bo inaczej jest poza Kościołem. To jest nadal Kościół katolicki. Zinfiltrowany, biczowany, zrujnowany, ośmieszony skandalami, tak zbiczowany jak Chrystus, nie przypominający już nawet Kościoła, bo Chrystus nie przypominał człowieka, ale nadal Kościół. Kościół, który jest, w którym doszło do zdrady i to w dodatku przez duchownego, wysoko postawionego. Judasz był bardzo blisko Chrystusa, był jednym z apostołów, najbliżej Chrystusa, jednym z dwunastu osób.